Cześć, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pierś z kurczaka w sosie śmietanowym z brokułem. Do zrobienia takiego obiadu będę potrzebowała brokuł, różyczki ja już mam pocięte, pierś z kurczaka, czosnek, cebula, olej, przyprawy, paprykę słodką, paprykę ostrą, liść laurowy, sól, pieprz, ziele angielskie oraz zioła prowansalskie, śmietanę 30% oraz bulion. Ja mam już rozrobiony z kostki. Oczywiście listę składników znajdziecie w opisie pod filmem. No to zaczynamy! Na początek pokroję sobie pierś w małe kawałeczki. Już ją oczyściłam z wszystkich niedoskonałości, także pokroję sobie na mniejsze kawałki. Pierś sobie kroję na takie oto kawałki i wrzucam je do miski. Pierś z kurczaka mam już pokrojoną, teraz wsypię do niej przyprawy. Paprykę słodką, papryki ostrej. Oczywiście ostrą możecie pominąć, jeżeli nie lubicie ostrego. Zioła prowansalskie oraz sól i pieprz. Ziele angielskie i liść laurowy wrzucę później do sosu. I sól. I to razem mieszamy i zaraz to podsmażymy na patelni. Patelnię sobie rozgrzeję, zaraz wleję na nią oliwę i usmażę pierś. W międzyczasie też ugotuję sobie brokuły na parze. Będą miały wtedy ładny kolor, gdy wrzucę je do sosu. Na patelnię wlewam sobie oleju i to rozgrzewam. Gdy się rozgrzeje, wrzucę pierś i podsmażę to na złoty kolor. Oczywiście brokuły przykrywam, żeby ładnie się ugotowały w środku. Patelnię mam już rozgrzaną, wrzucę na to pierś z kurczaka. Z każdej strony obsmażam na złoty kolor.
Pierś mogę obracać już na drugą stronę. Obsmażamy tak samo drugą stronę. Następnie zdejmiemy to z patelni. Pierś mi się już podsmażyła, zdejmę ją sobie z patelni. I na tej samej patelni z tym samym tłuszczem podsmażę cebulę z czosnkiem. Brokuł już mi się ładnie gotuje. Oczywiście, jeżeli nie macie garnka do gotowania na parze, możecie ugotować go normalnie, czyli w wodzie osolonej. I na tą rozgrzaną patelnię wrzucam sobie cebulę. Czosnek mogę już też wycisnąć. Cebulkę z czosnkiem mam już podsmażoną, z powrotem wrzucam pierś z kurczaka. Teraz zaleję to bulionem. Do tego dodam liść laurowy, myślę, że około 2, oraz kilka oczek ziela angielskiego. I to będę dusić na małym ogniu, myślę, że około godziny, aż do miękkości mięsa. Oczywiście przykrywam to pokrywką. Pierś mam już miękką, mogę teraz do niej dodać śmietanę i będę dusić to na małym ogniu. Teraz sos redukujemy, aż trochę zgęstnieje. Następnie wrzucę brokuły i obiad mamy gotowy. Sos mi się już prawie zredukował, teraz dodam do tego brokuły. Jeszcze chwilę razem podgotuję. Oczywiście doprawiamy solą, pieprzem do smaku. Mieszamy to, aby nasze brokuły się zamoczyły w sosie. I za chwileczkę mogę wyłączać i już wykładać na talerz. Pierś z kurczaka w sosie śmietanowym z brokułem mam już gotowe. Przygotowałam sobie do tego ryż już ugotowany oraz natkę pietruszki, które posypię. Teraz wyłożę sobie na talerz pierś z kurczaka w sosie z brokułem. Posypię to jeszcze natką pietruszki oraz to nad patelni tak samo.
I obiad mamy gotowy. Życzę smacznego. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! Czekaj.
Stop.
Już? Patelnię już sobie rozgrzewam, zaraz wleję na nią olej. W międzyczasie ugotuję sobie na parze też brokuły. Wtedy będą miał.
Ostatni kawałek.